No i witamy w 2016 roku. Życzymy wszystkiego najlepszego, oby był lepszy niż poprzedni. W związku z tym, że dzisiaj jest bardzo ciepło, tylko minus 15, postanowiliśmy Wam pokazać kolejny rodzinny samochód, który nie jest samochodem kombi. Auto koncernu niemieckiego, produkowane wiadomo gdzie, w ciepłym kraju, czyli w Hiszpanii, i nazywa się to SEAT altea XL. Zapraszamy. SEAT altea XL, auto 2006 roku w produkcji, to jest akurat model z początku tej produkcji, czyli już dziewięciolatek, 10 już praktycznie. Samochód tak zwany MVS, czyli Multi Vehicle Sport, czyli taki sportowy minivan. Produkowany praktycznie do końca ubiegłego roku. Następcy nie ma. Podobno ma być jakiś nowy crossover zaprezentowany przez Seata. Jak to w Volkswagenie, w grupie Volkswagena bardzo duża gama silników benzynowych, począwszy od 1.2, 1.4, 1.8, dwulitrówki, no i diesle, tak, mamy tu w tym samochodzie 1.9 najbardziej popularny, jak i również można tę Alteę nabyć z tym nowym silnikiem 1.6 TDI, który zastąpił wadliwego 2.0 TDI. Samochód dość duży, przestrzenny, widoczność do tyłu oczywiście makryczna przez malutkie lustereczka. Nie jest to kombi, jeżeli chodzi o tylną kanapę, trzyosobowa, auto pięcioosobowe, ale wrzucisz dwa foteliki dla dzieci, praktycznie trzecia osoba to będzie maksymalnie wyrośnięty dzieciak, nikt więcej. Jednak w środku miejsca dość dużo, ja widzę po tobie, że masz dość dużą przestrzeń zarówno jak i nad głową, tak i tutaj na nogi. No, jakieś to wykomponowanie deski jako takie w miarę lepsze niż w tym nowym Focusie, gdzie tu ta cała decha idzie dotąd, tu jest jakieś bezsensowne zamknięcie. A reszta tak jak Seat, no jedyne z czego uciekli, to widzę, że nie ma już tych pseudomalowanych boczków tutaj lakierem, że to wszystko odchodziło po jakimś czasie. Siedzi się troszeczkę wyżej, dość wygodnie. Akurat mamy skrzynię pięciobiegową, manualną. Szkoda, przydałaby się szóstka do 1.9, ale nie można mieć, prawda, wszystkiego. Natomiast auto typowo rodzinne, do jazdy po mieście, poza miastem, na długie trasy, dość wygodne. To już wiemy nawet z opinii użytkowników. Całkiem przyzwoite wykonanie wnętrza. Jedzie się dość komfortowo, mimo że mamy, słuchajcie, dzisiaj mróz, naprawdę jest mróz, także wszystko. Najlepszy moment, żeby sprawdzić, czy te plastiki nie strzelają, nie trzaska po 10 latach eksploatacji samochodu. W tym akurat konkretnym egzemplarzu wszystko jest ok. Szybko dzisiaj nie pojedziemy, ponieważ tak jak mówię, jest zima, mamy opony letnie założone niestety. Tak więc nie będziemy szaleć. Ale jedzie się bardzo przyjemnie.
Pozycja za kierownicą dość fajna, dobra widoczność do przodu, bardzo duża szyba, na boki też, tak, my jedyny mankament przy takich multivanach czy minivanach to są te lusterka. Nie wiem, co oni robią z tymi lusterkami, że to jest takie po prostu gówniane, za przeproszeniem, małe te lustereczka. Natomiast wsteczne jak najbardziej w porządku, widoczność do tyłu też jest ok, malutkie zagłówki nie przeszkadzają. Ogólnie autko na plus. Spokojnie sobie nim można jeździć dalekie trasy, wygodnie się siedzi wysoko. Myślę, że każdy bez względu na wzrost tu znajdzie swoją pozycję. Ile takie autko kosztuje? Kamilu, wiemy czy nie wiemy? Ile taka Altelka kosztuje?
Ten akurat model 26 900 zł.
26, to jest 2006 rok, tak?
Tak.
Czyli z początku produkcji. Już mamy prawie, no, 10-letnie auto, bo licząc rocznikowo mamy dzisiaj styczeń, początek stycznia, czy już 10-latek. No tyle za taką Alteę trzeba zapłacić. Oczywiście młodsze roczniki będą jeszcze droższe, to jest w zależności od konfiguracji wyposażenia i od silnika. Wiadomo, model, wersja benzynowa będzie tańsza, wersja z dieslem, szczególnie ta 1.9 albo 1.6 TDI z tym nowszym dieslem, tak, mocy 105 koni, będzie, myślę, że najdroższa. Silniczek popularny 1.9 TDI, czyli gnojówka, jeden z najbardziej udanych. Troszeczkę zimny, dlatego tak pracuje. Ale jednostka znana, dość dynamiczna, dość duży moment. To tu będziemy na ten temat więcej gadać. Nawet ty znalazłeś pozycję w tym samochodzie dla siebie, mimo to, że widzę, że fotel na maksa, nogi, nie?
I spompowanie w dół, bo inaczej...
Bo nie byłoby szans, tak?
Nie.
No dobrze, my się pobawimy elektrogównem troszeczkę w naszej Altei. A z pozycji pasażera wygląda to bardzo dość ciekawie. Nawet patrząc do tyłu. Nie jest za małe to koło kierownicy według ciebie? No ja wiem, że dla ciebie jest wszystko za małe.
Troszeczkę mogło być.
<laughs>
No, ale przynajmniej nie ma to, co było na przykład w Kii albo w Juku, że bicie o kolana potem.
No. Tak. No tu jeszcze znajdziesz jakąś tą dogodną pozycję dla siebie, nie?
Tak.
No. No, okej, zawrócimy sobie. A jak widoczność lusterka tylne, do czego się dopieprzam w każdym samochodzie ostatnio, szczególnie w takim.
Wiesz co ci powiem? Te lusterka to jest tragedia.
Tragedia, nie? Co tu można widzieć w takim lustereczku?
No kurwa nic.
Lustereczko, powiedz przecie, co tam widzimy? Nic. No i to jest właśnie o tym. To jest właśnie o tym. No, się tutaj bawimy od razu. Przy okazji sobie szczytujemy dane, jak pracuje taki 1.9 TDI podczas jazdy. Parametry, też się coś uczymy. O, w aucie mamy ciepło, ale na zewnątrz jest dramat.
No teraz spadło do 10.
O, do 10, tak? Minus 10, minus 10.
Oczywiście minus 10.
A to mamy troszkę zimniej niż chłopcy w salonie, nie? <laughs> Oni mają plus 7.
No.
No. Da się szybko otworzyć? O, wow, o Jezu.
Wow, no.
Pięknie, dobra. Więcej nie wytrzymam.
Mówię, auto pięcioosobowe, niby rodzinne, ale tak mówię, ta tylna kanapa, no szału nie ma, dupy nie urywa i nie będzie. Bagażnik dość spory. Nie pokażę wam bagażnika, przepraszam, zamarzł. Nie możemy go otworzyć, jest nam przykro.
Tyle dobrze, że tylna kanapa jest przesuwana.
Tak, to jest tak jak w Meriwie, Flex Space, mniej więcej to samo jest przesuwana, więc można sobie tą przestrzeń załadunkową powiększyć, jak i przestrzeń dla tylnych pasażerów, ale tak nie spodziewajcie się niczego większego tam po tej kanapie dla jakichś tam, nie wiem, trzech dorosłych, dużych osób typu na przykład Kamil, nie ma szans. No dobrze, to nic, dziękujemy wam i możecie przemyśleć sobie zakup takiej Altei, a my zapraszamy na kolejny odcinek, który będzie, mam nadzieję, wkrótce. Dziękujemy i miłego, mroźnego, styczniowego dnia wam życzymy. Na razie, hej.